Siemano ludziska, no więc ja się nazywam Trawik. To jest jakby, można powiedzieć, druga edycja mojego kanału, no bo poprzednio nazywam się Quarter. Teraz zmieniłem to, miałem głupie naprawdę filmy według mnie. A y, od razu mówię, ci co mnie nie, jeszcze nie znają, y, od razu mówię, nie jestem dzieckiem Minecrafta, internet mi padł, nie wiem dlaczego nie działa, no i dlatego nagrywam Minecrafta. Um, chciałbym powiedzieć, że yy, na to, to znaczy nie. Um, chciałam powiedzieć, że um, jak chcecie, to w komentarzu napiszcie, czy chcecie tą serię z, z Minecrafta, czy z jakichś innych gier. Um, no i co? To musimy stworzyć chyba nowy świat, jak w Minecrafcie. Tu już stworzyłam to gówno. Nawet o tym nie będę wspominał. Nie gram na modach, ponieważ ym, tak mi to laguje, bo ja gram na laptopie. Niedługo będę miał komputer. Ym, no i byście się zesrali, jakbyście zobaczyli, jak to wiksuje. No i co? Mam sobie świat, nazwijmy go oczywiście YouTube. Ym, Seed. Yy, oczywiście. Yy, dobra, może być. Yy, super. Gramy. Mi się chwilę będzie ładować. Ok. Dobra, mamy, to znaczy mamy jeden mod. Mamy Optifine'a. Ile rzeczy! Tu, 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 tu. E, może właśnie zrobię jeszcze vloga. E, może zrobimy na przykład Q and A, jak chcecie. E, to piszcie w komentarzu na przykład pytania, wtedy zrobię z tego Q and A. Um, no. No i to, to chciałam na temat tego powiedzieć. A, i piszcie właśnie, z czego chcecie tego vloga. Czy na przykład yy, z mojej, na przykład jak jeżdżę na mojej hulajnodze wyczynowej, czy na przykład o mnie, takiego opisującego mnie vloga.
Em, czy właśnie, mm, nie wiem, sami na to mm, wpadnijcie, jakiego vloga mam zrobić. Em, i, i, i jak pod tym odcinkiem będzie pięć łapek w górę, em, be-, zaczną, em, się robić, y, filmy z kamerką. Ym, no i to właśnie tyle. A my sobie już zbieramy tu drewno, my tu gadu, gadu, a na Strajkrafcie się nie, ym, tym, no. Na Strajkrafcie się nie, yy, wypadło mi z głowy. O, na Strajkrafcie się nie, tym, no. Nie zajmujemy się nim, o. Wypadło mi z głowy, sorry, zapomniałem. Pozdrawiam o, yy, pozdrawiam, yy, pana, yy, Dirta, który ostatnio miał bardzo fajny filmik. Yy, przy, przygo-, nie, Kapitan Dirt. Zapraszam na jego kanał. Yy, w, yy, w opisie tego filmu będziecie mieć link do jego kanału. Też jest bardzo fajnym youtuberem dla mnie. No. O nie, piaszki tu są, piaszki czasu. Co ja w ogóle robię, ja nie wiem, kurde. No. No czemu tu jest dirt? Ja ten dirt wkurza. Jezu. Odcinki będą tak dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści minut max, bo jeszcze muszą się wyrzucić. Jeszcze muszę je fajnie ob-, obrobić. Żelazo! Jakie ze mnie dziecko. Przez tego Minecrafta ja głupieję. Dobrze, że ja w niego codziennie nie gram. Co to by było, Jezu. A, i może będą ym, openingi z C S A, openingi skrzynek. Pewnie już wszyscy to robią, ale postanowiłem, że może też to zrobię. Y, będą jakieś deathmatczyki. Pokażę wam parę dobrych fleszy, które znam na przykład. Ale my znowu nie o tym. Dobra. Musimy nakopać trochę drewna minecraftowego. Co ja mówię? Drewna, jo, super. Drewna. Mhm. W ziemi. Raczej tego kobla.
No tak dawno w Minecrafta nie grałem, że ja już zapominam rzeczy. Dużo. Dobra. Okej. Okay. Jezu, ale tu ciemno. Pole widzenia. Aha, nie, Quake Pro. Ustawienia graficzne, odległość nagrywania, ale... Co? No, no, no. Tak ma być, kurde. A. To, że mam słaby komputer, to nie znaczy, że nie mogę grać na wysokich ustawieniach. Jakoś to gówno wytrzyma. Mamy już trochę żelaza. Trochę więcej niż trochę. Czemu ja nie mogę wziąć? No jakie gówno? Gówno, nara. Nie lubię cię, jak taki chamski jesteś. Dobra, ja myślę, że zaraz zrobimy sobie gdzieś jakąś kwaterę. O, jakiś lacz był. Lacz, klocz. Yy, co musimy stąd na pewno wziąć. I robimy stąd wypad. Siaba, daba, damba, bim. Super. LOL! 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 O LOL! Co się dzieje? Nie, na, na pewno nie będziemy grać odległość renderowania szesnaście. No po prostu super! Su super, nie? Su super. Dobra. Jak mi się jeszcze raz zwiksuje, to ja się naprawdę wkurzę, nie? Aha, super! Hmm. Tu będzie. Tu będzie. Dobra. No.
No. Wyjdziemy sobie na powierzchnię. No. Jaki ja głupi jestem. Super. Dobra. Myślę, że zakończymy sobie ten odcinek, bo i tak nic fajnego myślę, że w nim nie było. Ale zawsze możesz mnie zasubskrybować, zostawić łapkę w górę. Trzymajcie się. Cześć!
Hey, I do.